Uczniowie poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Alleluja. Duchem całym wielbię Boga Zbawcę jedynego, bo w Nim samym odnajduję radość życia mego. Bo na swoją służebnicę wejrzał uniżoną i mnie odtąd wszyscy będą zwać błogosławioną. Sprawił we mnie dzieła swoje nigdy niepojęte. On Wszechmocny, On Najwyższy, On sam jeden Święty. On, który przez pokolenia będzie miłosierny dla każdego, kto Mu służy i chce być Mu wierny. On, który swą moc objawia, gdy pysznych poniża i rozprasza każdy zamiar, który Mu ubliża. On, co strącić może władców, pokornych wynosić, karmi głodnych, a bogaczom każe innych prosić. On, jak rzekł Abrahamowi i ojcom sług swoich, to pamięta i dziś przy nas miłosierny stoi. Chwała, cześć i uwielbienie w Trójcy Jedynemu, Bogu Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Temu, który był w wieczności, który jest na niebie, który przyjdzie w końcu czasów, by nas wziąć do siebie. Uczniowie poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Alleluja.